Wyobraź sobie, że pewnego dnia budzisz się i odkrywasz, że młoda wiejska dziewczyna, zapomniana przez niemal wszystkich, otrzymała od Boga najpilniejsze ostrzeżenie dla ludzkości i że ta wiadomość została całkowicie zignorowana. A właśnie to dzieje się teraz. Proroctwo świętej Faustyny nie było jedynie ostrzeżeniem dla jej czasów, to był bezpośredni apel na nasze dni. I to, co najbardziej niepokojące, wszystko, co zapisała, zaczyna się właśnie spełniać. Święta Faustyna Kowalska urodziła się w tysiąc dziewięćset piątym roku w skromnej wiosce w Polsce, otoczona polami i ciszą, w scenerii, która zupełnie nie pasowała do duchowego wiru, jaki miał w niej wkrótce wybuchnąć. Od najmłodszych lat doświadczała wizji i rozmów z Jezusem, ale nikt w jej otoczeniu nie traktował tego poważnie. Dla ludzkich oczu była po prostu kolejną skromną dziewczyną, zbyt prostą, by nieść coś boskiego. Ale w oczach nieba była wybrana. Podczas gdy świat pogrążał się w kryzysach politycznych, moralnych i duchowych, gdy tłumy odchodziły od wiary, a brutalne ideologie zyskiwały na sile, Jezus mówił do niej z przejmującą jasnością. Jego słowa nie były zaszyfrowane w symbolach czy niezrozumiałych metaforach. Nie. Były bezpośrednie. Były pilne. I jasno mówiły: ludzkość zmierza ku przepaści, ale wciąż jest czas, by zawrócić. Orędzie, które otrzymała, dotyczyło Bożego miłosierdzia. Ale wśród obietnic przebaczenia i zbawienia były też mroczne ostrzeżenia. Jezus objawił jej, że jeśli świat nie przyjmie Jego miłosierdzia, nadejdzie czas sprawiedliwości. Czas oczyszczenia. Czas, w którym każda dusza zobaczy z niebywałą jasnością prawdziwy stan swojego sumienia. I właśnie ten fragment przekazu jest najczęściej pomijany. Bo pomiędzy słowami nadziei Faustyna pisała o dniach, w których serca ludzi staną się zimne, wiara zaniknie, a wydarzenia nadprzyrodzone będą musiały wstrząsnąć ludzkością, by ta się obudziła. Jedno z tych wydarzeń, według wielu badaczy, już się rozpoczęło. I niewielu jest na to gotowych. Opisała tak zwane ostrzeżenie, moment, w którym cała ludzkość zobaczy jak w duchowym zwierciadle wszystko, co uczyniła, czego zaniechała, wszystko, co zraniło serce Boga. Nie będzie to kara, ale ostatnie wezwanie. I wszystko wskazuje na to, że to wezwanie już zaczyna się objawiać w znakach, które mnożą się na całym świecie. Zatrzymaj się teraz na chwilę i pomyśl.
Ile razy czułeś, że coś jest nie tak ze światem, jakbyśmy stali na krawędzi czegoś większego, niewidzialnego, ale nieuniknionego? Święta Faustyna już to przewidziała, ale postanowiono ją uciszyć. Jej objawienia uznano za przesadzone, za szaleństwo albo osobistą dewocję. A jeśli miała rację? A jeśli naprawdę żyjemy na początku tego, co widziała? Odejście od wiary, wzrost egoizmu, coraz większa przemoc, pogarda dla życia, wszystko to już było zapisane w jej dzienniczku. Dzienniczku, który pisała nie z próżności, lecz z bezpośredniego polecenia Jezusa. Jeśli dotarłeś aż tutaj, nie ignoruj tego wezwania. Czas miłosierdzia jest wciąż otwarty, ale nie na długo. Proroctwo, które świat zignorował, spełnia się na naszych oczach i być może to twoja ostatnia szansa, by usłyszeć ten głos. Ona nigdy nie pisała, by się popisać. Nie szukała uznania i nie mówiła we własnym imieniu. Gdy święta Faustyna sięgała po pióro, na kartach jej dziennika nie brzmiał głos młodej Polki, lecz echo czegoś znacznie większego. Każde słowo zapisane w jej dzienniczku niosło w sobie misję – wiernie wypełnić polecenie samego Chrystusa. Była przede wszystkim posłanką, a jej zadanie było jednoznaczne – ogłosić światu pilność Bożego Miłosierdzia, zanim nadejdzie czas sprawiedliwości. Jezus nie prosił jej, by przekonywała, lecz by ogłaszała. A Faustyna, w ciszy i pokorze, przyjęła ciężar niesienia orędzia, na które wielu nie było gotowych. Orędzia, które z każdą dekadą stawało się coraz bardziej palące. Ale oto, co wciąż bywa ignorowane lub świadomie pomijane. Między tyloma słowami pocieszenia, między tyloma zaproszeniami do nawrócenia, znajdowały się objawienia, które wykraczały poza nadzieję. Objawienia bezpośrednie, pozbawione metafor, mówiące o tym, co czeka ludzkość w czasach ostatecznych. I nie były to symbole, które można dowolnie interpretować. Były to konkretne ostrzeżenia, jakby Jezus już wiedział, że świat, pochłonięty pędem ku władzy i postępowi, przestanie go słuchać. Faustyna widziała przerażające obrazy. Sceny, jakby wyjęte z przyszłości, którą sami dziś kształtujemy swoimi wyborami. Widziała dusze pochłaniane przez przepaści, które same sobie wykopały. Widziała opustoszałe kościoły, zapomnianą wiarę i serca tak zimne, że nawet prawda nie była w stanie ich przeniknąć. A jednak ton jej przekazu nie był tonem strachu, lecz nadziei.
Bo aż do ostatniej chwili, do ostatniego oddechu historii, miłosierdzie będzie dostępne. Błagała, by nikt nie czekał, aż niebo pociemnieje, by zacząć szukać światła. Prosiła, by każdy zwrócił się ku Bogu teraz, póki drzwi jeszcze są otwarte. Prawda jest taka, że jej słowa nie należą do przeszłości. One przenikają czas, jak strzała wystrzelona przez Boga, by trafić w serce tego pokolenia. I być może, tylko być może, słyszysz to właśnie dziś, bo zostałeś wybrany, by zrozumieć to, czego wielu wciąż nie chce przyjąć. Święta Faustyna nie zapisywała zwykłych słów, kreśliła swoją ręką duchową mapę naszych czasów. Czasów, które, jak sam Chrystus jej objawił, miały być krótkie. To jakby nawias w historii ludzkości. Era miłosierdzia, jak on ją nazwał, nie miała trwać wiecznie. Miała być świętą pauzą, ostatnim tchnieniem łaski Bożej, zanim nad światem powieje wiatr sprawiedliwości. Ona widziała, z bolesną jasnością, jak ludzkość biegnie. Ale nie ku Bogu, tylko od Niego ucieka. Ludzie oddalali się od sakramentów, od modlitwy, od własnego sumienia. Faustyna obserwowała, jak ludzkie serce nadyma się pychą, jak wieża gotowa runąć. Widziała ludzi zanurzonych w ulotnych przyjemnościach, które powoli niszczyły ich dusze, jak słodka trucizna, która zabija bez bólu. Jezus był wobec niej bardzo konkretny. Powiedział, że ludzkość nie pozostanie bez odpowiedzi. Że przyjdzie ostatnie wezwanie, coś tak wielkiego, tak niepodważalnego, że nawet najbardziej zatwardziałe serca nie będą mogły tego zignorować. Znak na niebie. Jedyny taki moment w historii świata. Wszystkie światła zgasną. A w tej ciszy i ciemności ukaże się krzyż. Krzyż Chrystusa, jaśniejący, widoczny z każdego zakątka ziemi. I z miejsc, gdzie gwoździe przebiły jego ciało, wystrzelą promienie światła. Nie będzie to jednak tylko wizualne zjawisko. To światło przeniknie materię i dotknie tego, co niewidzialne. Bo w tej właśnie chwili każdy człowiek, bez wyjątku, zobaczy wnętrze swojej duszy. Jakby otworzyło się okno do jego wnętrza. Nie będzie można uciec, ani się ukryć. Każdy zobaczy swoją historię duchową, zapomniane grzechy, odrzucone gesty miłości, zmarnowane szanse, raniące słowa, milczenie, które niszczyło. To nie będzie kara. To będzie czyste, nieskażone odbicie. Zwierciadło prawdy.
I to doświadczenie, które Faustyna opisała z tak wielką precyzją, będzie jednocześnie przerażające i pełne miłosierdzia. Mówiła, że wielu padnie wtedy na kolana. Zapłaczą, uznają swoją winę i szczerze zmienią życie. Ale też ostrzegała, niektórzy, nawet wobec tak wielkiej łaski, wybiorą pychę. Nie będą chcieli się zmienić. Jeszcze bardziej zatwardzą swoje serca. I to może być największym bólem, zobaczyć, że nawet wobec światła absolutnego, niektórzy wolą pozostać w ciemności. Święta Faustyna nie mówiła o końcu świata jako widowiskowym zniszczeniu. Mówiła o końcu znacznie bardziej subtelnym i rzeczywistym, końcu masek, końcu iluzji, czasie oddzielenia, czasie decyzji, w którym wszystko prawdziwe zostanie ujawnione. To, co widziała, przerażało nie brutalnością, lecz oziębłością. Widziała kościoły pełne ciał, ale puste duchem. Ludzi wypowiadających modlitwy ustami, ale nie sercem. Ludzi, którzy twierdzili, że wierzą, ale traktowali wiarę jak dodatek do życia, nie jego fundament. Opisywała pokolenie, które przyzwyczaiło się do grzechu jak do ciemności, które zrelatywizowało dobro i zło, które szydziło z tego, co święte, jakby boskość była tylko starożytnym mitem. A jednak, nawet wobec tak mrocznego obrazu, przesłanie Faustyny nigdy nie było rozpaczliwe. Było pilnym wezwaniem do nadziei. Cichym krzykiem, by wybrać już teraz, póki jeszcze jest czas. Bo zegar miłosierdzia wciąż tyka, ale pewnego dnia się zatrzyma. I wtedy nie będzie już wymówek. Będzie tylko prawda. A ostatnie pytanie za, co zrobiłeś z czasem, który ci został dany? Ona nie odczuwała jedynie własnego bólu, dźwigała cierpienie innych, jakby było jej własnym. Płakała za dusze, których nigdy nie znała, ale które paliły się w jej sercu jak otwarte rany. To, co rozdzierało świętą Faustynę od wewnątrz, nie było zwykłym ludzkim cierpieniem. To był ból święty, przekazany jej prosto z serca Chrystusa. Jezus pokazał jej coś, czego wielu do dziś nie rozumie, że Jego największe cierpienie nie pochodziło od tych, którzy nigdy Go nie poznali, lecz od tych, którzy poznali Jego miłość i mimo to ją odrzucili. Cierpiał przez tych, którzy zasmakowali światła, ale świadomie wybrali ciemność. To milcząca zdrada, dokonana przez serca, które wiedziały, kim On jest, bolała jak ciernie, które raz za razem przebijały Jego najświętsze serce.
A jednak, pośród tylu wizji i łez, Faustyna była również powierniczką obietnic. Obietnic, które nie pochodziły od ludzi, lecz od samego Zbawiciela. Jezus zapewnił ją i wszystkich, którzy przyjdą później, że nikt, kto prawdziwie zaufa Jego miłosierdziu, nie zginie. Nikt. Że nawet najbardziej zatwardziała dusza, najbardziej pogrążona w grzechu, najbardziej oddalona od łaski, jeśli tylko szczerze zawoła o przebaczenie, zostanie natychmiast ogarnięta Jego odkupieńczą krwią. I więcej, koronka do miłosierdzia Bożego nie jest zwykłą modlitwą. To klucz. Duchowa broń o niewymocy. Jezus powiedział, że jeśli będzie odmawiana z wiarą, może uratować nawet grzesznika w ostatnich chwilach życia, nawet tego, który nigdy wcześniej się nie modlił. Nawet tego, kto przeżył całe życie daleko od Boga. Wystarczy jeden prawdziwy akt wiary. Jedno szczere wołanie, a miłosierdzie spłynie jak powódź światła. Faustyna widziała również to, co ma nadejść w czasach ostatecznych. Nie tylko chaos i ból, ale także wielkie przebudzenie. Duchowe trzęsienie ziemi. Dusze zostaną poruszone od wewnątrz w sposób, którego nie da się zatrzymać. Ludzie, którzy wcześniej szydzili z wiary, padną na kolana. Tłumy się nawrócą. Będą łzy, spowiedzi, powroty. Ale widziała też drugą stronę. Tych, którzy nawet w obliczu światła wybiorą, by pozostać ślepi. Pysznych, obojętnych. Tych, którzy wolą hałas świata od szeptu Boga. Dlatego prosiła z tak wielką determinacją: módlcie się o godzinie trzeciej po południu. Każdego dnia. Bo to właśnie o piętnastej Jezus oddał swoje życie na krzyżu. To był moment, w którym niebo się otwarło, ziemia zadrżała, a zasłona świątyni rozdarła się na dwoje. Chwila, w której nieskończoność dotknęła czasu. I sam Jezus objawił jej, to godzina łaski. Godzina, w której Jego serce jest najbardziej otwarte, najbardziej czułe, najbardziej gotowe, by słuchać, przebaczać i przemieniać. W tej świętej minucie nie ma rzeczy niemożliwych. Wszystko można prosić. Wszystko można otrzymać. Bo to właśnie wtedy miłość pokonała śmierć. I ten, kto o tej godzinie uklęknie, choćby tylko myślą albo krótką modlitwą, poruszy serce Boga w sposób, którego żadna ludzka mowa nie zdoła opisać. Święta Faustyna przeszła przez ten świat w ciszy.
Żyła ukryta przed aplauzem, z dala od świateł reflektorów, w skromnym klasztorze, wśród prostych obowiązków i bezsennych nocy. Umarła młodo, wyniszczona przez gruźlicę, w ubogiej sali chorych, otoczona jedynie bólem i modlitwą. Ale to, co po sobie zostawiła, jej wizje, rozmowy z Chrystusem, modlitwy wypływające z głębi duszy, nie zostały pogrzebane razem z nią. Przetrwały dekady, przekroczyły granice i poruszyły niezliczone serca, i dziś brzmią jak gromy, które wstrząsają tymi, którzy mają odwagę ich słuchać. Słowa, które otrzymała Faustyna, nie były skierowane tylko do zakonnic, kapłanów czy gorliwych wiernych. Nie. One są dla mnie, dla ciebie, dla każdego z nas. To słowa, które nie kryją się za rytuałami ani zawiłą teologią. Są proste, głębokie, pilne, bo zawierają największe wezwanie naszego pokolenia. Jezus przyjdzie. I zanim pojawi się jako sędzia, najpierw przyjdzie jako król miłosierdzia. Wyciągnie rękę, tak jak wyciągnął ją do Piotra na wodach, jak wyciągał ją do grzeszników na swej drodze. Ale ta ręka, wyciągnięta z miłością, może zostać odrzucona. A jeśli tak się stanie, nastanie czas sprawiedliwości. I w tym dniu żadna wymówka nie wystarczy. Żadne rozproszenie nie będzie schronieniem. Dzienniczek Świętej Faustyny to nie tylko książka z modlitwami. To duchowa mapa. Boski alarm dla ludzkości pogrążonej we śnie. Na każdej stronie zapisany jest proroczy czas, jasny kierunek, gorące wezwanie. Tam znajduje się klucz do zrozumienia nie tylko bólu współczesnego świata, ale także drogi wyjścia. Tam jest ostrzeżenie, ale i nadzieja. Tam jest lustro duszy i dłoń, która oferuje uzdrowienie. Jezus objawił Faustynie, że żyjemy w czasie miłosierdzia, ale ten czas jest krótki. Został nam dany nie dlatego, że na to zasłużyliśmy, ale z czystej miłości. I ten czas ma swoje granice. Nie będzie trwać wiecznie. To jak wąski most nad przepaścią, bezpieczny, ale nie nieskończony. Każda chwila przeżyta bez tej świadomości to ryzyko. Każda zmarnowana okazja to strata. Bo wkrótce nadejdzie chwila, w której każda dusza stanie sama przed spojrzeniem Chrystusa. Bez masek, bez usprawiedliwień. Tylko prawda, między nami a Nim. To nie jest proroctwo jak inne. Nie mówi o datach, katastrofach czy widocznych kataklizmach. Mówi o czymś o wiele poważniejszym, o wyborze wewnętrznym.
O cichej decyzji, którą każdy człowiek podejmie w głębi sumienia, gdy czas się skróci. I to jest najbardziej poruszające, ta decyzja nie będzie zbiorowa. Nie zapadnie w tłumie. Będzie osobista, indywidualna i nieunikniona. Dlatego to, co napisała Faustyna, nie może być czytane jako przeszłość. Musi być czytane jako teraźniejszość i przeżywane jako pilne wezwanie. Bo miłosierdzie wciąż puka do drzwi. Ale pewnego dnia ten dźwięk ucichnie. A wtedy zostanie tylko jedno, nasza odpowiedź. Jeśli słyszysz te słowa teraz, to dlatego, że w jakiś sposób Bóg chciał, abyś je usłyszał. To nie był przypadek. To nie był tylko kolejny film. To było wezwanie. Tchnienie łaski, które przeszło przez ekran, dotknęło twojej duszy i rozpaliło w twoim wnętrzu coś, co być może od dawna było uśpione. Być może od dni walczysz w ciszy, nie wiedząc, od czego zacząć. Może czujesz, że popełniłeś zbyt wiele błędów, że oddaliłeś się za bardzo, że nie masz już siły. Ale posłuchaj uważnie, wciąż jest czas. Drzwi miłosierdzia są szeroko otwarte i są otwarte teraz. Nie jutro. Nie wtedy, gdy będziesz lepszy. Właśnie w tej chwili. Jezus nie wymaga od ciebie doskonałości. Prosi tylko o jedno – zaufanie. O szczere oddanie, nawet jeśli twoje serce jest zranione. Bo to to zaufanie porusza niebo. To ono sprawia, że światło przenika najciemniejsze zakamarki duszy. I wystarczy jeden gest, pokorna modlitwa, jedno zdanie wypowiedziane z prawdą, by niemożliwe zaczęło się dziać. Nie ignoruj tego. Nie uciszaj tego, co w tobie pulsuje. Bo czasem jedna prosta decyzja zmienia całą wieczność. Napisz w komentarzu: Jezu, ufam Tobie. Kropka. To zdanie nie jest tylko symbolem wiary. To akt oddania. Deklaracja, która może być punktem zwrotnym w Twoim życiu. I może pewnego dnia spojrzysz wstecz i zrozumiesz, że to właśnie tu wszystko się zaczęło. A teraz, tam gdzie jesteś, z całego serca, powtórz za mną. Modlitwa zawierzenia miłosierdziu. Jezu, Ty mnie widzisz, Ty mnie znasz. Wiesz, gdzie boli, gdzie zabrakło miłości i gdzie strach kazał mi uciekać przed Tobą. Ale dziś zatrzymuję się. I choć jestem, jaki jestem, albo jaki przestałem być, rzucam się w Twoje ramiona. Nie mam nic poza swoim sercem, ale ono jest Twoje. Obmyj mnie swoją krwią. Odbuduj to, co we mnie zostało zniszczone.
Naucz mnie ufać, nawet gdy nie rozumiem. Nie chcę już uciekać. Chcę wrócić. Chcę zacząć od nowa. Dlatego, z całą wiarą, jaką potrafię wykrzesać z serca, mówię: Jezu, ufam Tobie. Dziś. Jutro. Na zawsze. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, udostępnij ten film komuś bliskiemu. Może to właśnie przez Ciebie inna dusza usłyszy to wezwanie. A kto wie, może jeszcze jedno życie zostanie uratowane przez miłosierdzie.